Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Sonic Advance. W tym odcinku zajmiemy się już zonem drugim, aktem pierwszym, jak i drugim. Yy, więc co tu jeszcze będę dużo mówił? Zaczynajmy! No i zaczynamy w Secret Base Zone. A i tutaj trochę nie poszło mi. Nie zebrałem wszystkich pierścieni, ale trudno. W każdym razie ten zone ma jakby taki styl hmm, miejski. Czy nie wiem, jakby to inaczej określić. Wow. Aj. Trampolina. I jest. Dobra. Wyszliśmy jak najwyżej się da i tu mamy checkpoint. Kolejny. Już aj. A, udało się, dobra. Teraz mamy drobne przyspieszenie gry, akcji. Ach! Aj, lawa. Nie wyszło mi. <laughs> No niestety. Tak, tu mamy rurę, która wyniesie nas y, gdzieś dalej. Tu mamy kolejną nieznaną liczbę, liczbę pierścieni. Dostaliśmy aż jeden. <laughs> Lecimy, lecimy dalej. No i mamy koniec pierwszego aktu. Tak, no niestety, sporo pierścieni straciłem, bo dwa razy wpadłem na zagrożenie, tak to bym zarobił może setkę. I teraz mamy kolejny etap. Właściwie kolejny akt w tym zonie. Kolejna trampolina. Najlepiej się nią wybić jak e, najwyżej. Czyli tu. Wow, już myślałem, że się nie uda, a się jednak udało. Wow. Aj, nienawidzę tych biedronek.
No niestety nie wyszło. <laughs> Znów się nie udało. Eee, tak. No cóż, <laughs> niestety jednak dalej nie przejdę. No jest wreszcie. Dobra, checkpoint i lecimy znowu w górę. I znowu w dół. <laughs> Wow, kolce. Dobra, tu będzie trzeba się wybić jak najwyżej. Czyli tutaj. I tu mamy rurę, która znowu nas gdzieś wyniesie. O, dziesięć pierścieni. Chociaż nie wiem, ale może mi się uda zdobyć y, setkę. O ile na coś nie wpadnę. I tym samym sposobem zarobię kolejne życie. Wow, udało się. O, nowa rzecz. To nam pomaga ściągać pierścienie. I przy okazji też chroni nas przed zagrożeniami. Niestety tylko jednorazowo. Dobra, checkpoint i zaraz skończy się nam akt. Będziemy walczyć z bossem. Aj, niestety się nie udało. No i jesteśmy. Znów nadchodzi doktor Eggman z kolejną swoją maszyną. Tym razem taką skaczącą, na którą trzeba być właśnie ostrożnym. Jakieś pierścienie muszę mieć. Aj. Ostatni. Aj, niestety. <laughs> Nie udało się. No cóż, dlatego z bossa musimy po prostu skakać, inaczej się go nie da rozwalić. No i znów jestem bez pierścieni. No dobra. <laughs> Jeszcze jedna szansa mi została. Nie lubię tego bossa. Chociaż w sumie jest lepszy niż niektóre inne.
Nie wiem, czy bezpośredni atak jest tutaj dobrym rozwiązaniem. Wow, ten pierścień muszę mieć. Bo właśnie. Skoczył na nas z wysokości i... No cóż, ostatnia szansa. A i nie wyszło. Ha, udało mi się. Dobra. No i kolejny boss został pokonany. Wow! Cóż, kapsuła nam nie spadła, ale uwolniliśmy kolejne stworzonka. No i na tym zakończyłbym dzisiejszy niewygadany odcinek, za którego nie mam ring bonusa. To cześć!